Cześć, tu Mamik. Zapraszam na kolejną szybką piątkę. Tym razem będziemy kwotowo patrzeć sobie na gierki do pięćdziesięciu złotych. Pierwszy próg, który sobie dla Was przygotowałem. Karciaki głównie to będą. Głos troszkę niewyraźnie, bo jestem przeziębiony, tak jak cała reszta rodziny. A więc zapraszam. Pierwszą grę, jaką Wam polecam, jest to Air, Land and Sea, czyli Zwierzęcy Front. Wyszła druga część, Spiski, Piski. To sobie możemy tam łączyć. Gierka polega na tym, że będziemy się przepychać. Bardzo przyjemna, fajna gierka, fajnie kolorowana. Dużo, dużo lepiej niż oryginał. Jeśli pamiętacie taką grę jak Warhammer Podbój, tutaj mniej więcej zasada tej gry wygląda tak samo. Kolejna gra to polska wersja Spy, czyli można powiedzieć, że już trylogia malowana. Tutaj mieliśmy Spór o Bór, Spór o Bór dwa, czyli Schotten Totemy. Bardzo przyjemne gierki. Jeśli macie ciut więcej pieniążków, możecie sobie zainwestować całą tą serię. Kolejna gra to jest Wszystko albo nic. Prosta gierka kooperacyjna, gdzie musimy zagrać kartę po to, żeby wypełnić jakieś zadanie, które mamy na stole. Oczywiście musimy wszystkie zadania wypełnić. Gdzieś ta gra jest na kanale, możecie sobie sprawdzić. Kolejną grę już Wam w sumie proponowałem. Jest to Papierowe Morze, ale szczerze mówiąc do pięćdziesięciu złotych no nie ma za dużego wyboru. A ta gra jest godna polecenia. I na koniec zostawiłem klasyki, czyli jeśli nie macie w swojej kolekcji klasyków, czyli Rzeźbierze, Fasolek albo Sabotażysty, możecie te gry sobie zakupić. Bądź jeśli nie jesteście pewni, czy taka gra Wam będzie odpowiadać, sprawdzić na B G A. A jeśli Wy macie jakieś gierki do pięćdziesięciu złotych, to zapraszam do komentowania. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.